Cześć, nazywam się Albert Małek. Mam 19 lat. Moja pasja to kulturystyka. Na siłowni trenuję regularnie od 5 lat. Do całego reżimu treningowego dochodzą treningi aerobowe, dieta i wiele innych wyrzeczeń z tym związanych. Przygotowuję się do swoich pierwszych zawodów kulturystycznych, które odbędą się w lipcu. Ten sport, jak każdy inny, wymaga dużej dyscypliny, poświęcenia i systematyki. Podstawą jest ciągłe doszkalanie się i powiększanie swojej wiedzy. Dla mnie to nie tylko sport i hobby, to mój styl życia i sposób na nie.